Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, co tu dzisiaj stoi na warsztacie. Trójeczka GT z oznaczeniem F34. Tyle ma przebiegu, 129 tysięcy, prawie 130. Autko tu przyjechało na stuki w zawieszeniu, słuchajcie. Zaraz podniosę auto do góry, pokażę Wam, co tutaj trzeba w tym aucie zrobić, żeby przestało stukać. Auto podniesione, koło zdjęte, wahacze zdemontowane. Tak to wygląda po demontażu wahacza. Tu są stare części, zobaczcie. Patrzcie na tuleję. Widzicie to pęknięcie tutaj? Na drugiej tulei. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Dlatego właśnie tutaj te stuki się pojawiły, bo te tuleje są uszkodzone. To są tuleje hydrauliczne. I co? Tutaj są nowe wahacze już przygotowane. Dlaczego całe wahacze? Będzie pytanie zaraz, a nie same tuleje. No dlatego, że zobaczcie, tutaj sworznie na tym wahaczu już są po prostu dosyć luźne, więc w momencie, kiedy bym wymienił same tuleje, to auto i tak wróci tutaj za pół roku czy za rok na wymianę całych wahaczy, bo po prostu wybite będą sworznie. Więc bez sensu jest wymiana samych tulei. Ja zawsze wymieniam kompletne wahacze, wtedy jest na kolejne sto kilkadziesiąt tysięcy świętego spokoju. Klient nie musi wracać na ponowną naprawę i dwukrotnie płacić za to samo tak naprawdę. Więc polecam zdecydowanie wymianę całych, kompletnych wahaczy, dobrych jakościowo. Jest taka jedna firma, która robi dobre, dobre części do zawieszenia i na pewno nie polecam tanich zamienników, bo to naprawdę na bardzo, bardzo krótko starcza. Bez sensu płacić dwa razy za jedną naprawę. No dobra, ja się biorę za montaż i zaraz pojadę też na stanowisko do geometrii, ustawię geometrię po wymianie i auto będzie naprawione. Tak to wygląda po zamontowaniu. Z jednej, z drugiej strony. I co, zakładam koła i zaraz będę ustawiał geometrię. No i słuchajcie, zawieszenie przestało stukać, geometria ustawiona, także auto jest gotowe. To wszystko w tym filmiku. Trzymajcie się, cześć!